Agata Kościkiewicz ma rzadki nowotwór mózgu. Jak walczy z nim była kreska ona lidera De Mono? Agata Kościkiewicz po rozstaniu z Markiem Kościkiewiczem skupi się na wychowywaniu dzieci i prowadzeniu restauracji na warszawskim Mokotowie. Restauratorka z czasem y ba sobie kreska ycie z nowym partnerem. Niestety, nie cieszy Basi długo na nowo zdobytym SZCZ, ciem rodzinnym. Kilka lat temu u Agaty zdiagnozowano guza mózgu. Miałby to niegrozny cechaboniak. Po jakim czasie diagnoza brzmiała jednak kreska znacznie groźniej. U Agaty zdiagnozowano bowiem oponiaka, czyli nowotwór zboliwy. O walce z chorobą kreska ona Marka Kościkiewicza opowiedziała niedawno w DDTVN. Agata Kościkiewicz o swojej walce z rakiem. Agata Kościkiewicz, mimo tak dramatycznej diagnozy, zamierza dzielnie walczyć z chorobą i opowiada o swoich sukcesach na tym polu. Na kanapie w DDTVN wyspi bez giebow, bo jak sama mówi, choroby nie nale kreska y si wstydzi. Zacz si od tego, kreska m ja bam ból giebowy, krwotoki z nosa, ale zrzuca bam to na przepracowanie. Wiedzia bam, kreska e coś ze m dzieje i sama to lekcewa kreska y bam. Półtora roku temu dowiedzia bam, si kreska e mam guza mózgu. Ale pierwsza diagnoza to by cechaboniak łagodny, kreska e będziemy go obserwować jak on ronie. Tempo wzrostu jest du kreska większe, ni kreska przypuszczano. Dopiero jak trafi bam do szpitala po wypadku samochodowym okaza bosi, kreska e trzeba by bo go szybko wycina. Wtedy uzbysza bam, kreska e to rzadki oponiak z boliwo trzeciego stopnia. Rak to nie wyrok. Choroby nie mo kreska na si wstydzi.
Ale teraz mam etap zboci przez mianie. Agata Kościkiewicz podkreśliła, kreska E jest już kreska w całkiem dobrym stanie. Nie zmienia to faktu, kreska E początki walki z chorobą były niezwykle trudne i bolesne. A to dlatego, kreska E dwóch neurochirurgów odmówi bo operacji, bo bali się ewentualnych konsekwencji. Pacjentka po takim zabiegu mogła bowiem przestać mówi oraz chodzi. O swoich zmaganiach z chorobą Agata Kościkiewicz opowiedziała ostatnio tak kreska E na łamach Vivy. W wywiadzie dla magazynu mówi ba między innymi o tym, kreska E po usłyszeniu diagnozy przygotowywa się na najgorsze. Bywam tylko SZCZ, liwa, kreska E mokrusza RK i nok, kreska E nie straci bam mowy, kreska E nic się nie dzieje. 3 tygodnie później niestety okazało się jednak, kreska E to nowotwór zboliwy i to taki, który nawet wycity powraca. Wiem wice, kreska E na pewno nie pozbywam się go na dobre, kreska E za jaki czas znowu zagnieździ się w mojej giebowie ampersand. Agata Kościkiewicz, historia związku z Markiem Kościkiewiczem. Agata Kościkiewicz wyszła za Marka Kościkiewicza po kilku latach znajomości i para wykaza się odwagi informujce publicznie o tym, kreska E adoptowała swojego pierwszego syna. Po 2 latach od jego adopcji w domu Kościkiewiczów pojawi się ich rodzony syn, Mikołaj. Obaj chłopcy mają teraz po kilkanaście lat. Czy BBM pomaga jej w wychowaniu synów? W Baciwie jestem samotny matk, ojciec spędza z chłopcami 2 weekendy w miesiącu. Ale kiedy zachorowałam, okazało się, kreska E mam mnóstwo przyjaciół. Odrabia z chłopcami lekcje, w nocy przychodzi ba do nich opiekunka, a moja mama przywozi ba synów do mnie do szpitala. I dostawam taki ogrom wsparcia od rąk kreskanych ludzi, miłości, zainteresowania, troski, a wszystko kompletnie bezinteresownie.
Poczuwam, kreska e sama nie jestem. Powiedziała Agata Kościkiewicz. Mimo tak wielu trudnych chwil, Agata Kościkiewicz wciąż ma nadzieję, kreska e wygrywa walkę z kim nowotworem i da przykład innym. Bardzo jej tego kreska życzymy i trzymamy mocno kciuki za jej wygran walk z chorobą.